Witamy Was dzisiaj przy przyczepie TS18. W poprzednich odcinkach mówiłem, jak bardzo chcę pokazać tą przyczepę. Produkt Metaltechu, największy z dostępnych przyczep dwuosiowych na rynku polskim, oferowanym przez Metaltech. Przyczepa dwuosiowa o ładowności 18 ton. Też oczywiście z małym zastrzeżeniem, bo 18 ton osiągniemy w warunkach polowych, w warunkach drogowych będzie to troszkę mniej. Natomiast przyczepa faktycznie swoimi gabarytami bardzo urosła. Poprzednia ściana przyczepy to była 1,25 m podstawowej wysokości plus nadstawa 500 mm. Natomiast w tej przyczepie, która już weszła w roku 2021, mamy standardową ścianę wysokości 1,70 m plus nadstawę objętościową półmetrową. Co to oznacza i dlaczego tak? Dlatego tak, ponieważ ściana wysokości 1,70 m daje nam taką pojemność przyczepy, że ona bez nadstawy łapie swoje 18 ton. Co zyskujemy? Zyskujemy to, że nie ma problemu uszczelnień, nic nam się w międzyczasie tu nie będzie rozszczelniało podczas eksploatacji. Ściana 1,70 m, ładujemy zboże, rzepak, jest wszystko dobrze, możemy 18 ton uzyskać. Po co w związku z tym nadstawa 500? Ma dwie rzeczy, które możemy osiągnąć. Przy lżejszych ładunkach, choćby paszowych, tak, jeżeli zbieramy materiał na paszę, to ta nadstawa powiększa nam objętość, którą wykorzystamy sobie dodatkowo, bo to są dodatkowe metry sześcienne, a tam nie złapiemy tej pełnej ładowności. Natomiast w przypadku, gdybyśmy użytkowali, jeżeli przyczepa będzie przewoziła zboże, to oczywiście możemy ten czubeczek sobie zabezpieczyć pod tytułem nie ładujemy jej do końca. Oczywiście ten czubeczek będzie przykryty w środku. Bardzo ładnie nam to przykryje plandeka i wszystko jest dobrze zabezpieczone. TS18 są wyposażane w zawieszenie mechaniczne, resorowane. Natomiast oczywiście istnieje w opcji możliwość wybrania sobie zawieszenia hydraulicznego, które, jak wielokrotnie już podkreślałem, zawsze jest tym zawieszeniem niestety droższym, ale dużo bardziej zdecydowanie lepszym. Koła w tej przyczepie, którą zamówił klient, 550/60, wydaje się trafny wybór, zwłaszcza tam, gdzie mamy dosyć dobre warunki polowe, gdzie gleby nie są zbyt podmokłe. Natomiast zdarzają się również zastosowania kół 650/55. Tam mamy troszkę problemu, bo jest poza wymiarem homologacyjnym, w związku z tym też trzeba wziąć to pod uwagę. Natomiast tu w przypadku kół 550 wszystko się mieści nam w obrysie przyczepy i bardzo fajnie pracuje.
Przyczepa dodatkowo wyposażona jest w oś skrętną. W tym przypadku klient zamówił sobie oś skrętną nadążną, co oznacza, że będzie fajnie naśladowała ruch ciągnika do przodu. Natomiast w przypadku jazdy do tyłu, jak pamiętamy, trzeba będzie tę oś zablokować. Przyczepy TS18 mamy w dwóch wykonaniach. W wykonaniu standardowym jest to wywrót tylko na tył, natomiast tutaj mamy wykonanie z wywrotem tylnym i bocznym. Cała ściana otwiera nam się na całej długości. W związku z tym przyczepa zyskuje oczywiście, zwłaszcza przy ładunkach, kiedy przewozimy ziarna. W związku z tym ta ściana nam bardzo fajnie posłuży do wyładunku bocznego. I cóż, otwórzmy tą ścianę. To jest pierwsza część ściany. To jest druga część ściany. Dzięki temu możemy sobie albo podzielić na dwie sekcje wyładunek, albo jedną sekcją, jednym pociągnięciem dźwigni otwieramy dwie sekcje, czyli tylną i przednią. Zamykając natomiast te właśnie ściany do wysypu bocznego, mamy bardzo praktyczną rzecz. To są te magnesy, które powodują, że przyczepa ten kawałek ściany ładnie przylega i możemy dokonać łatwego zamknięcia tego elementu. Podobnie tutaj ściana jest przygotowana do zamknięcia. Magnesy chwyciły i również możemy w prosty sposób zareglować. Standardowo dyszel amortyzowany jest na siłownikach hydraulicznych. To rozwiązanie pokazywaliśmy Wam przy okazji innych przyczep. Bardzo funkcjonalne, warte podkreślenia rozwiązanie. Dzięki temu regulujemy sobie ładnie przyczepę do wysokości oczka w ciągniku, do wysokości zaczepu ciągnika. No i oczywiście możemy sobie ustawić tutaj sztywność tego zawieszenia dyszla. Czasami potrzebujemy wejść do tej przyczepy. Do tego posłuży nam drabina, którą w prosty sposób rozkładamy. Przyda nam się również ten właśnie bosak, ponieważ jak widać ekspandory, linki ekspandorów są dosyć wysoko. Dzięki temu prostemu urządzeniu będziemy mogli je w bardzo prosty sposób złapać i pociągnąć na odpowiednią wysokość.
Jak widać, dzięki temu mogę sięgnąć w każde miejsce, gdzie potrzeba złapać ekspandor. W przyczepie TS18, tak jak w każdej skorupowej przyczepie, mamy ścianę tylną, która zabezpieczona jest dwoma hydraulicznie otwieranymi hakami. Dzięki temu system szczelności tej przyczepy jest na takim poziomie, że zapewnia nam szczelność na rzepak. I bardzo komfortowa sprawa, przyczepa załadowana i rozładowana tyłem nie musi mieć ściągniętej plandeki. Zademonstrujemy to teraz na tym ujęciu. Plandeka, jak widać, jest na przegubie, w związku z tym wszystko nam się otwiera bez konieczności zdejmowania plandeki. Ekspandory są tak dobrane, że nic tam się złego nie stanie. I oczywiście możemy bez problemu rozładować przyczepę do tyłu. Podobnie przy zamykaniu klapy plandeka też nam nie będzie przeszkadzała. No i cóż, wejdźmy złożyć plandekę. Jesteśmy w środku przyczepy TS18. To, co mówiłem już wcześniej, podstawowa ściana 1,70 m dająca pełne 18 ton w tej wersji. Tyle mamy zapasu, jeżeli chodzi o zboże, jeżeli chodzi o objętościówkę, możemy to wykorzystać. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze wyposażenie w plandekę, która pomaga nam przy zbiorze okopowych. Dzięki temu kombajn, wysypując ziemniak, czy burak, czy inne warzywa, może spokojnie sobie to zrobić, nie ulegnie to spadkowi z takiej dużej wysokości i ta plandeka spokojnie to zamortyzuje. Ona jest zawieszona na ekspandorach gumowych, czyli będzie się stopniowo poddawała. Dzięki temu możemy zdecydowanie ochronić ten ładunek podczas załadowywania na przyczepę.
Może szczegół, ale zobaczcie na to, duże okno wziernikowe. Ono jest podwójnie zabezpieczone, bo jest płytą z pleksi plus jeszcze metalowym żebrowaną ścianką. Co zyskujemy? Każdy operator na polu na pewno doceni to, że można spokojnie objąć to, co się dzieje w środku przy załadunku. Podobnie mamy w nadstawach. Tam w tej chwili prawa i lewa jest zabezpieczona płytą metalową, górna tylko plastikiem, ale również można to zdemontować i przy nadstawach objętościowych spokojnie wiedzieć, gdzie w danym momencie znajduje się ładunek. Tak, pokażemy teraz element bardzo istotny przy wyładunku przyczepy podczas rozładowywania. Te siłowniki mają zasadniczą rolę, mają odciążyć nam resory od przenoszenia tego potężnego nacisku, który się generuje podczas wywrotu. Operator je wysuwa do właśnie operacji wywrotu, następnie chowa, aby uaktywnić resory. Przedstawiliśmy Wam dzisiaj w skrócie przyczepę TS18, największą z dostępnych przyczep dwuosiowych. Myślę, że rzecz kapitalna, jeżeli chodzi o logistykę transportu, bo na dwóch osiach, czyli w miarę jeszcze tanim rozwiązaniu, uzyskujemy maksymalną dopuszczalną ładowność w tym segmencie, w segmencie przyczep dwuosiowych. Przecież mamy jeszcze 16, 14-tonową przyczepę, 12-tonową przyczepę na zawieszeniu tandemowym, ale ta opcja wydaje się naprawdę bardzo optymalna i zresztą bardzo duża liczba klientów dostrzega właśnie ten plus tej przyczepy, że na dwóch osiach możemy zapakować właśnie tyle ładunku. Dzięki temu logistyka na pewno tutaj nam się poprawia i wykorzystujemy przy okazji dużą moc ciągnika, która z reguły pracuje przy tego typu przyczepach.